Ulubiony piłkarz oczywiście Paweł Brożek.
Lubię go za to, że strzelił bramkę Legii.
Uwielbiam Małeckiego i bardzo go, bardzo go lubię.
Arkadiusz Głowacki. Garguła. Emanuel Sarki i Guerrier.
Chodzimy na stadion, dlatego że jest bardzo dobra atmosfera. Tak.
I lubię oglądać ogólnie mecze.
Kibicowaniem zaraził mąż.
Odkąd mój kolega tu grał w Wiśle.
Kibicuję Wiśle od... odkąd pamiętam. Na meczach najbardziej mi się bramki podobają.
Dobra gra.
No kochamy ten klub, no.
Wspólnota kibiców i to, że zawsze jesteśmy razem z Białą Gwiazdą.